Witajcie, pewien nieznany i dziwny przypadek sprawił, iż ten poradnik zniknął z YouTube'a. Powiadomił mnie o tym użytkownik Opolos trzydzieści cztery, za co mu dziękuję. Wstawiam teraz wersję poprawioną. Najpierw nudny początek, trochę streszczę, więc żeby użyć tej bardziej zakazanej muzy w naszym filmie wystarczy nam Windows Movie Maker. Wiem, że większość reżyserów, przerabiaczy czy innych artystów filmowych nie korzysta z W M M, ale wiem, że każdy, przynajmniej oryginalny Windows X D jest w niego już wyposażony. Tak więc najpierw importujemy jakiś zakazany utwór. Ja wybrałem Numb autorstwa Linkin Parka. Teraz wybieramy opcję zapisywania i wpisujemy nazwę. Najlepiej, żeby była to nazwa oryginalna i potem w nawiasie, że to zedytowany kawałek, na przykład Linkin Park myślnik Numb nawias W M M edit po nawiasie. Następnie zaznaczamy cudzysłów więcej opcji cudzysłów, cudzysłów inne ustawienia cudzysłów i zaznaczamy ustawienie cudzysłów audio jakości F M cudzysłów. Teraz czekamy tylko, aż nam się zapisze. Nie powinno trwać to dłużej niż kilka do kilkunastu sekund. Teraz importujemy nasz już niezakazany kawałek. I zwyczajowo go odtwarzamy.